Leci młody, ja.
Czekaj, bo mi to... Ja wysoki jestem.
Czekaj, to nie ja, ja nie z tej strony, tutaj pilot siada. Ja z drugiej.
Ty chciałeś od razu lecieć, co?
Tak.
Co?
Proszę nie martwić, dwa pięćdziesiąt wysokości. No dobra, to co, ja pan...
Że nie stoisz.
To ja z której strony się pakuję? Z tej.
Stej. Na ile stóp lecicie?
Niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, że niepełnosprawny nawet w takim stanie może robić ciekawe rzeczy i spełniać swoje marzenia.
No i tutaj panu poprawię tu słuchawki. Dobra. Lećcie z Panem Bogiem, kochani. No i jak, startujemy?
No właśnie tutaj próbuję pani wystartować, ale Boże, jedyny, jak ciężko, czego bardzo żeś się nażarł? No kurde, no ciężko, panie, ciężko, zobacz pan, kurde, brzuchem szorujemy.
No dobra, najwyżej stanie. A tutaj co tu mamy za bloki?
No to Gocław jest i most Siekierkowski.
O, o, Stadion Narodowy z góry.
No tak, tak, ja to wie pan, ja to codziennie widzę, to już Jezu, to ile to można oglądać z góry.
Eee, przejadł się.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Jak wczorajszy obiad, no trudno, ale nie jeden kibol by się cieszył.
No pewnie tak, ale ja to mam dosyć, wie pan, ja to y, zaraz panu pokażę, o. To...
O, Manhattan, a tam latał pan?
Tak, tak, latałem, ale to o, ja wolę takie tutaj zielone takie tereny.
A czemu to takie zielone? Skąd to takie zielone?
No wie pan, tu różne uprawiają tutaj, o, tu zaraz pan widzi, tu księdza zaraz włości będą, e, siekierki, e, sanktuarium tutaj, o, proszę.
O, no to wszystko tłumaczę.
No, a tutaj mamy łachy nadwiślańskie, niski stan wody mamy, także...
To nie Łeba.
No nie, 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 także wie pan co, już musimy wracać, także wie pan co, tak szybciutko za chwilę, o, już lądujemy i bo żona mnie na obiad wzywa, także wie pan, tak szybciutko, szybciutko, bo tak.
O, wszystko co dobre, dobrze się kończy.
No szybciutko, szybciutko proszę wysiadać.
Przeżyłeś.
Przeżyłem, ale nie było łatwo.